Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Gdy przywodzę na pamięć te cuda, ze wstrętem odwracam się od wszelkich pociech duchowych, bo dopóki nie widzę mego Pana w jasności Jego chwały, niczym zdaje mi się to wszystko, co widzę i słyszę na tym świecie. Ty, Boże, poświadczasz mi, że żadna rzecz nie potrafi mnie pocieszyć, żadne stworzenie przywrócić pokoju, tylko Ty, Boże mój, którego pragnę wiecznie kontemplować. To jednak nie jest możliwe, dopóki żyję w tej śmiertelnej powłoce. Zatem potrzebna mi jest wielka cierpliwość. We wszystkich mych pragnieniach muszę się też Tobie poddawać. Bo także Twoi święci Panie, teraz już radujący się z Tobą w Królestwie Niebieskim, kiedy jeszcze żyli na ziemi, oczekiwali objawienia się Twej chwały z wiarą i wielką cierpliwością. Wierzę w to, w co oni wierzyli. Z nadzieją oczekuję tego, czego oni oczekiwali, a za Twoją łaską ufam, że dojdę tam, dokąd oni już doszli. Teraz umacniany przykładami świętych pielgrzymuję w wierze. I jako pociechę i zwierciadło mego życia będę miał także święte księgi, a nade wszystko najświętsze Twe ciało, które jest dla mnie szczególnym lekarstwem i ucieczką.